One of the most important skills a good lawyer has to have is the ability to interview their clients, to build a relationship of trust between the lawyer and the client, and to get all the information that you need to represent them correctly. And this competition and programs like the clinical programs are very good at giving students that practical experience that they would not normally get at the university.
Organizujemy środkowoeuropejski konkurs na najlepszą symulację rozmowy z klientem. W konkursie tym biorą udział drużyny polskie, drużyny ukraińskie.
When I was a student, like back in two thousand nine, I think, I also took part as a participant in this competition in Ukraine, and I happened to win it and to go to Las Vegas for an international level. And I was so much inspired with all this idea. And when you get through all this, you really know better, uh, how to work with the client, and you really can understand these ethical issues, these moral issues in communicating to a person, not just to somebody who is coming to, I don't know, to pay you money for your legal work.
Dwie najlepsze drużyny, czyli jedna drużyna polska i jedna drużyna ukraińska, wyjadą na finał do Stanów Zjednoczonych, gdzie będą konkurowały z drużynami z trzydziestu trzech państw świata.
We started really early in, in I think in September with a university round, and
Yeah. Then there was like national rounds, and after that the, uh, there, there was Krakow. So basically it was a long way.
you know, the, the, the speciality of this competition that you never know the memo till the end, so what the case is gonna be. So we often don't know what to expect.
Yeah, and we always like wondering about it, wha-, what the client will be like, will be saying to us.
Yeah.
So yeah, so that's the, probably the most challenging.
Fakt, że spotykamy się z nowym klientem, nic nie wiemy na temat historii, na temat tego, co mamy tak jakby robić dalej i polegamy w sumie na takim instynkcie trochę.
Żeby coś wymyślić na szybko, bo jednak w poradni jak pracujemy, to tego klienta, klientowi nie, nie dajemy od razu e, odpowiedzi, bo nie jesteśmy jeszcze prawnikami, tak? Nie możemy w ogóle. My mamy ten komfort, że wtedy w domu siedzimy i każdy sobie tam przygotowuje perfekcyjnie, tak?
Przeanalizuję, którędy.
Jak, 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 tą, jak poprowadzić sprawę, jak tam doradzić klientowi.
No a tutaj trzeba było na szybko już od razu coś, coś znaleźć, coś wymyśleć, więc tak.
Na żywo. Test wiedzy duży.
Studentów oceniają praktycy, między innymi dziekani Okręgowej Izby Radców Prawnych, pani mecenas Rewerska, ale także znakomici wykładowcy, którzy jednocześnie są praktykami.
No warto próbować własnych sił moim zdaniem, zanim się do tego klienta naprawdę pójdzie, zanim naprawdę ma się z nim kontakt, bo jednak zupełnie czym innym jest nauka akademicka, czym innym jest potem współpracowanie z żywym człowiekiem, który przede wszystkim ma emocje. Emocje w książkach nie występują, natomiast występują w ludziach i z tym trzeba sobie umieć poradzić.